Witam Państwa serdecznie. Proszę Państwa, w tym okresie do końca czerwca organizacje społeczne, stowarzyszenia organizują walne zgromadzenia, walne zebrania, czyli wszyscy członkowie stowarzyszenia się zbierają, a zarząd opowiada, co w zeszłym roku zrobił, co dobrego, co, co mu się udało, co mu się nie udało. I ci członkowie stowarzyszenia mówią: ok, było fajnie, udzielamy absolutorium, zarząd może dalej rządzić. Coś takiego odbyło się też w Elbląskiej Radzie Konsultacyjnej Osób Niepełnosprawnych. Zarząd przygotował takie właśnie sprawozdanie merytoryczne i finansowe ze swojej działalności za rok dwa tysiące ósmy. Członkowie ERKON-u nad tym się pochylili i powiedzieli: tak, podoba nam się praca zarządu, niech pracuje dalej. Zarządu zresztą powiem pod, pod dowództwem Zbigniewa Puchalskiego. Dzisiaj gościmy dyrektora ERKON-u, panią Elizę Popławską-Jodko. Witam panią serdecznie.
Dzień dobry, witam pana, witam państwa.
Ja właśnie chciałbym, żeby pani krótko nam powiedziała, co ciekawego się zrobi-, zadziało w ERKON-ie w zeszłym roku. Bo tutaj jest no, kilkadziesiąt stron, są fajne, kolorowe zdjęcia, jest kilka projektów. Co dla pani jest najważniejsze? A i co było najtrudniejsze też.
Co było najtrudniejsze? No myślę, że ERKON w zeszłym roku przeżywał wiele trudności, przede wszystkim związanych ze śmiercią panią Ewy, pani Ewy Sprawki. No niestety tak się wydarzyło, jak się wydarzyło.
To prawda.
Ym, Pani Ewa zmarła podczas y, latem, kiedy, kiedy były realizowane projekty, y, kiedy ERKON no, potrzebował y, pani Ewy, natomiast no, życie pokazało, że jednak no, tutaj z chorobą nie wygrała.
Czyli objęła pani takie praktyczne zarządzanie w bardzo ciężkim momencie ERKON-u.
Y, Tak, to, to muszę przyznać, rzeczywiście od września, od pierwszego września zostałam powołana przez zarząd na dyrektora Elbląskiej Rady Konsultacyjnej, yy, czyli od tego czasu zastępowałam panią Ewę Sprawkę. Yy, Objęłam ERKON w momencie, kiedy yy, były realizowane, było realizowanych siedem dużych projektów i weszły dwa nowe projekty.
Rozumiem. I to były duże projekty, dużo działań. Które z nich były dla pani najtrudniejsze, żeby je przejąć, realizować?
Yy, Najtrudniejsze, trudno powiedzieć, czy najtrudniejsze, ponieważ y, ja przyjęłam ERKON y, tylko organizacyjnie, że tak powiem, jako dyrektor, natomiast przecież w Erkonie y, pr- pracowali i dalej pracują y, osoby, które y, te projekty realizowały.
Mhm. A ile tych osób jest w tej chwili?
Y, o, w tej chwili jest y, około dwudziestu, y, dwudziestu stałych pracowników, no i oczywiście pracownicy, y, współpracownicy, o tak.
Współpracownicy. Proszę Państwa, Organizacja Pozarządowa Elbląska zatrudnia dwadzieścia osób.
To są nowe czasy dla organizacji, to już naprawdę jest siła i potęga. A pani tymi osobami zarządza.
Dokładnie.
No, gratuluję, bo to jest co robić.
Rzeczywiście jest, bo tutaj po prostu Elbląska Rada jest pracodawcą i tu funkcjonujemy dokładnie tak jak każdy pracodawca, a więc y, mamy te same obowiązki, obowiązki, pracownicy mają te same prawa, więc y, jest co robić rzeczywiście.
Tak. Mhm.
Natomiast fajne jest to, że jest atmosfera pracy y, dobra, chcemy robić nowe projekty, realizować nowe zadania na rzecz osób niepełnosprawnych w nowych projektach, mamy pomysły, spotykamy się, dyskutujemy. No i mam nadzieję, że nowe, nowe, nowe projekty w tym roku powstaną i zostaną z, zaopiniowane pozytywnie.
Grunt to dobry, zgrany, zmotywowany zespół.
Zespół.
To jest podstawa działań.
Jak najbardziej. Dokładnie.
Pracujecie generalnie dla osób niepełnosprawnych z Elbląga i z regionu elbląskiego.
Mhm. Dokładnie. Mhm.
Świadczycie im usługi, pomagacie im. To jest misją Erkonu.
Dokładnie.
I który projekt właśnie odpowiadał najbardziej na potrzeby osób niepełnosprawnych?
To znaczy tak, zeszły, zeszły rok był dosyć mm, takim dziwnym, innym rokiem, jeżeli chodzi o projekty. Raz, że realizowaliśmy projekty rzeczywiście na rzecz osób tylko niepełnosprawnych, ale takim nowum w zakresie działalności Elbląskiej Rady Konsultacyjnej był projekt Aktywni Plus. To był projekt skierowany do osób pracujących, do tych pracujących, w tym osób niepełnosprawnych. Do tej pory ERKON ym, działał w zakresie aktywizacji zawodowej osób nieaktywnych zawodowo, bezrobotnych, y, oczywiście osób niepełnosprawnych, natomiast projekt Aktywni Plus poszerzył tą grupę o osoby pracujące.
Mhm.
Y, oczywiście o osoby y, pracujące i w tym, w tym osoby niepełnosprawne.
Właśnie, bo na Zachodzie wielokrotnie więcej osób niepełnosprawnych pracuje. U nas to jeszcze jest zdecydowanie mało.
No niestety, u nas to jest...
No właśnie, i co robicie? Trochę skaczę z tematu na temat, ale co robicie, bo mnie to bardzo interesuje, co robicie, aby zwiększyć ilość osób niepełnosprawnych, normalnie pracujących na, na, na otwartym rynku pracy?
Mhm. Mhm. Yy, czyli <clears throat> po pierwsze kierujemy swoje projekty do osób nieaktywnych, próbujemy je zmotywować, bo to pierwszym krokiem jest taki, taka motywacja do podjęcia jakiejkolwiek działalności, nie tylko zawodowej, ale również społecznej, aby ta osoba wyszła z domu, zachęcić ją do działania, do tego, żeby pomyślała o sobie, o, o możliwościach, o, o swoich predyspozycjach i potencjale, który posiada, a który gdzieś tam nie jest wykorzystywany, bo tak nie oszukujmy się, osoby niepełnosprawne w Polsce gdzieś żyją na takim marginesie, to znaczy pracodawcy boją się zatrudniać osoby niepełnosprawne, bo gdzieś w ich świadomości mm, przebija ta myśl, że mm, osoba niepełnosprawna nie jest w pełni y, wartościowym, no nie chciałabym tutaj y, aż takich mocnych słów używać, ale gdzieś, gdzieś, gdzieś taka świadomość funkcjonuje.
Tak. Czyli tak. Mhm. Czyli też musicie pracować z pracodawcami, tą, tą mentalność zmieniać.
Jak najbardziej. Dokładnie.
Czy to w którymś z projektów się dzieje?
Także w każdym jednym, w każdym jednym projekcie, gdzie jest aktywne pośrednictwo pracy, do każdego pośrednika pracy należy pójść do pracodawcy, rozmowa z pracodawcą, zachęcenia pracodawcy do, do zatrudnienia osoby niepełnosprawnej, ale w tym też pokazanie, jakie korzyści są z zatrudnienia osób niepełnosprawnych.
Jakie to są działania? No.
Że to tylko, że to nie jest tylko zatrudnienie osoby niepełnosprawnej takiej z przyczyn społecznych, ale rzeczywiście i ekonomicznych. To znaczy pracodawcy to jest taki sam pracownik jak każdy jeden, a z drugiej strony pracodawca może otrzymać z, zwrot pieniążków za zatrudnienie takiej osoby w ramach tak zwanych sodów.
Mhm. Bardzo mi się podobał jeden z waszych projektów, gdzie zatrudniliście trenerów pracy, którzy pracowali z osobami niepełnosprawnymi, towarzyszyli im w ich pierwszych krokach w osiągnięciu pracy.
Rzeczywiście jest tak. Mhm.
To było super.
Ten projekt,
Nawet tutaj u nas w stowarzyszeniu też taka osoba pracowała.
tak, ten projekt jest kontynuowany, bo to jest trzyletni projekt w tym roku. Zatrudniliśmy kolejnych trenerów pracy. Mam nadzieję, że ten projekt będzie, bo on będzie kontynuowany do dwa tysiące dziesiątego roku i mam nadzieję, że te projekty, które zostaną, te rezultaty, które zostaną wypracowane, pozwolą na, na dalszą jego realizację.
Prowadzicie też zakład aktywizacji zawodowej. Króciutko, co to jest?
Jest to jednostka, która, którą założyła pani Ewa Sprawka razem z panem Dariuszem Wiśniewskim. To jest jednostka organizacyjna Elbląskiej Rady Konsultacyjnej. To jest jednostka, która prowadzi działalność gospodarczą i jej głównym celem jest zatrudnianie, przygotowanie właściwie osób niepełnosprawnych do funkcjonowania na otwartym rynku pracy. Zakład Aktywności Zawodowej prowadzi dwie działalności. Z jednej strony jest to jadłodalnia Elblążanka, gdzie osoby zatrudnione są w kuchni, przygotowują posiłki i wydają posiłki w ramach umowy podpisanej z Urzędem Miasta. Zaś z drugiej strony mamy wydawnictwo, które zajmuje się taką działalnością wydawniczą, plakaty, ulotki i, i tym podobne.
Wydajecie miesięcznik razem z tobą, również rozumiem w porozumieniu czy we współpracy z Z A Z-em.
Nie, właśnie, nie, nie możemy.
Nie, właśnie nie. Ale dobrze.
No takie są przepisy, że organizator nie może u siebie drukować, ponieważ tutaj nie ma, nie może być przepływu żadnych faktur ani nic takiego.
Te?
Także to nie.
To nie jest dobra, dobry, dobra informacja.
To nie.
Ostatnie pytanie. Marzenia pani dyrektor Elbląskiej Rady Konsultacyjnej.
Chciałabym, żeby ERKON w tym, w tym roku tak samo, co najmniej tak samo funkcjonował jak w poprzednim, a więc żeby te projekty przeszły. I bardzo by mi się marzyło, żeby przeszedł jeden z projektów, o, o którym myślimy, to jest taki duży projekt badawczy w porozumieniu z Uniwersytetem Warmińsko-Mazurskim. Ten projekt dotyczy badania potrzeb osób niepełnosprawnych, instytucji w zakresie, w zakresie funkcjonowania osób niepełnosprawnych. A więc z jednej strony chcielibyśmy zobaczyć, czego oczekują osoby niepełnosprawne w kontaktach z instytucjami, pracodawcami, szpitalami, a z drugiej strony, jakie są oczekiwania instytucji i pracodawców.
Trzymam kciuki, żeby wszelkie Pani marzenia się spełniły.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Pani za rozmowę. Dziękuję Państwu.